Jezu, który to jest film o Brusie? Trzeci? Czwarty? Co za kontentowa bestia, ty. Niepodważalnie, bez Brusika polski Twitch nie byłby takim samym miejscem. Jest on twórcą, który swoją popularność zdobył ciężką pracą, wysoką inteligencją i gameplayem Lola na takim poziomie, że zawodowcy biorą od niego lekcje. Co prawda społeczność Twitcha uwielbia się śmiać z Brusika, z jego pierdołowatości, ale ten w ostatnim czasie przechodzi ogromne zmiany w swoim życiu. Poznał kobietę, przeprowadził się, zapisał się na terapię
Ogólnie powiedziałem pani psycholog, że rozprasza mnie to, że ona ma sandały i ma pomalowane paznokcie stóp i że ma stópki takie, no. Że mnie rozprasza stópkami.
No bo w sumie lepiej było tego nie mówić, tak szczerze.
Powiedziałem jej to.
i rozpoczął swój pierwszy oficjalny projekt, na którym pojawi się aż 7 streamerów. To będzie mocne. I w dzisiejszym materiale przeanalizujemy sobie, jakie do Brusikowi przygotowanie do projektu. Czy naprawdę zrobienie eventu jest aż tak ciężkie? I najważniejsze, czy Brusik sobie z tym poradził? Tego się dowiesz w dzisiejszym materiale. Dzięki za wszystkie suby, lajki, komentarze. Shoutout dla wszystkich wspierających, tych z krokodyla, z tych i tych, bo to dzięki wam grafik ma za co jeść k***wa śniadania. Shoutout dla tych, co sobie wpadli na kopniaka, chociaż na chwilę coś popisać. No i co? Zaczynamy. Ale zanim zaczniemy sobie opowiadać, jak wyglądają przygotowania Brusika do obecnego projektu, trzeba sobie wytłumaczyć, dlaczego ludzie są aż tak zajarani na obecny projekt Brusa. W skrócie, bo każdy większy projekt z udziałem Brusa to był czysty, dobry content. Pierwszym takim dużym projektem była oczywiście Japonia, gdzie pojechał wraz ze swoimi ojcami, kolegami, czyli Slayproxem, Sucharem i Overpołem, którzy go no nieraz ratowali, jak coś odwalił na swoich streamach. Sam wyjazd został przez publikę niesamowicie dobrze zapamiętany i to nie tylko dzięki temu, że praktycznie codziennie byli najebani w trzy dupy, tylko też dzięki Brusikowi, który robił rzeczy, na które raczej żaden inny streamer by nie wpadł, czyli na przykład kupował zużyte majtki albo sztuczne cipy. I dodatkowo Brusik cały czas był tematem do rozmowy, kiedy go nie było.
Pisał do mnie Boxdel. Pisał do mnie Boxdel, że robisz git content na wyjeździe.
Tak?
No.
A jest na live'ie?
Bo zachowałeś się jak taki kuzyn, z którym musisz się bawić, a bardzo nie chcesz. Bo cały czas się obrażał, coś mu nie pasowało i na przykład bardzo szybko wraca do hoteli, bo był zmęczony. Ale cały wyjazd był bardzo udany i pod koniec większość osób uznała, że gdyby tam nie było Brusika, to nie byłoby aż tylu shotów. I z czym się oczywiście zgadzam, ale Kac Kyoto też był fenomenalnym streamem.
Wracamy do Osaki.
Chłopaki, ale odjechaliśmy, ja pierdolę, musimy wrócić do Osaki. Zostawiliśmy random Brusa. Ja pierdolę, ale odjechaliśmy.
Dobra, czekaj.
A drugim tak dużym projektem był wyjazd w góry Xena, w którym Oluś wziął udział razem z Overpołem, Mokrym Sucharem i Ortisem. I to był ostatni wyjazd, jak Xen i Ortiz byli gdzieś na jednym streamie. No i tutaj Random Bruce kolejny raz popisał się fenomenalnym contentem. Czy robi jakieś pomniejsze głupotki, Typu powiedzenie Xenowi, że jest najgorszą rzeczą, jaka go spotkała na Twitchu, czy na przykład wejście do basenu w stringach. Znajdź mi drugiego streamera, który by na to wpadł. Może Magical? Tak, to jakieś śpiewanie w kiblu, odwalanie jakichś rzeczy na mieście. No, było znowu dużo shotów, znowu widzom się podobało i dlatego większość czeka na kolejne wydarzenia. Więc jak się dowiedzieli, że to sam Bruce bierze się za organizację eventu, a nie, że on będzie tylko członkiem jakiegoś wydarzenia, to po prostu chwycili się za głowę i nie dowierzali. Bo dodatkowo, poza tym, że Brusik organizuje wyjazd IRL, to też grał duo z Mamonem, co też jest samo w sobie niesamowitym wyzwaniem. Bo wiele osób próbowało to zrobić i no niestety nawet odpadali na samym ekspieniu kont.
Jesteś w takim szoku na tej linii. Ty nie wiem, ty nie podchodzisz, kurwa, w dobrym momencie, jak masz full HP. Po czym jak ja nie mogę grać, to ty podchodzisz. I teraz mnie zmutujesz się, wpisz i powiesz, że wypierdalaj do mnie.
Jesteś takim debilem.
Las.
A Brusik z Mamonem fenomenalnie dopasowali się charakterami, na przykład dziękując sobie nawzajem za suby, czy po prostu wspierając się razem na linii. Ale oczywiście wcześniej czy później, no to nie mogło wypalić i Mamon się obraził, przestali grać, ale dzięki temu Random Bruce mógł się w pełni skupić na swoim dużym projekcie, czyli IRL z nadmorza. Ale od początku, pierwszą osobą zaproszoną przez Random Bruce'a był oczywiście Xen, który aktualnie sprawuje rolę ojca Brusika, czyli w sumie tak jak zawsze. Poza nim również zostali zaproszeni Overpow, Suchar, Arquel, Netrodal oraz Delord. Był jeszcze Azus, ale czy był ktoś jeszcze? Jebano demencja. I Suchar na początku bardzo się cieszył, że w końcu on nic nie będzie musiał ogarniać i tylko idzie na wyjazd dobrze się bawić. Więc nawet zaproponował Brusikowi, żeby to właśnie on wziął największą część procentową z zarobków. Jako iż, że to właśnie Brusik wszystko organizuje. Na co oczywiście Olek chętnie przystał, no bo czemu miałby nie brać darmowych pieniędzy. Jednak czego Suchar nie wiedział, to to, że nie do końca wszystko będzie ogarniać sam. I z tym, że nie będzie musiał nic robić, to ostro poleciał w chuj, bo bardzo, ale to bardzo szybko okazało się, że na przykład Brusik nie ma sprzętu. I dla Olka było oczywiste, że pożyczy go od Suchara, bo przecież on to wszystko ma, nie używa i jakby co miałby od niego tego nie wziąć.
Dobra, stary, ja też myślałem, że dostajesz zaproszenie, a Bruce chce, żebyś był kurwa kierowcą i pożyczył mu plecak.
Ale...
Dla mnie to jest kurwa oczywiste.
No tak, no.
Więc Suchar oczywiście śmiał się z tego, że miał nic nie robić, a bardzo szybko dostał informację, że ma jednak w czymś pomagać, ale w sumie to pewnie się tego spodziewał. I poza przekazaniem sprzętu musiał jeszcze ogarnąć busa, bo Brusik nie potrafi, i wynająć namioty, bo w Pile nie ma Decathlonu, a przecież namioty są kurwa tylko w Decathlonie. A to, że Brusik dalej nie ma prawa jazdy i trzeba do niego przyjeżdżać aż do Piły, no to chyba nawet nie muszę przypominać. <laughs> No przecież Brusik pociągiem jeździł nie będzie. Ale żeby nie było, dzielny Brusik ogarnął nam atrakcję oraz bufet, które okazały się być kanapkami od Renaty. A atrakcje okazały się być wybrane z czatu GPT.
Park linowy, promenada, rejs statkiem Mila i Julek.
Ej, kurwa. Rejs statkiem po jeziorze Jamno? Jezioro Jamno, rejs statkiem. Jak będzie team chciał. Ej, kurwa.
Ale czy ktoś myślał, że będzie Brusik sam znajdować ciekawe atrakcje, zamiast napisać do swojego ziomka czatu GPT, żeby mu podał te najlepsze? No w sumie to ja na to liczyłem. No ale ja jestem clueless. Więc jak widzicie, mimo tego, że wyjazd się jeszcze nie odbył, to już shooterzy mieli content na jakieś 4-5 godzin odcinków. Bo cały czas odbywały się jakieś regularne dramki wokół wyjazdu, jakieś debaty, omawianie i tak dalej. A same afery na przykład rozchodziły się o to, co mówiliśmy przed chwilą, czyli że całą odpowiedzialność i organizację wyjazdu Brusik zrzucił na Suchara, bo on przecież ma doświadczenie, tak? Tylko zamiast pisać do niego w taki koleżeński sposób, siema mordeczko, dasz radę mi wytłumaczyć, jak coś mam ogarnąć? To po prostu zaczęło to brzmieć: siema, zorganizuj mi wyjazd, bo mi się nie chce. Tak jak na przykład było z zrzuceniem odpowiedzialności na zamówienie namiotów. I to zadanie zostało zrzucone na Arquela i Suchara. I panowie przystali, zaczęli szukać namioty, znaleźli idealne, żeby każdy miał trochę prywatności, dlatego były dzielone komorą. Wysłali je do Brusika, a on miał je tylko zamówić. I co może pójść nie tak? No, naklikałem na stronie jakiegoś gówna, tak, że namioty przyjdą do Piaseczna i namioty jednak będą jednokomorowe, żeby każdy mógł cały czas rozmawiać z innym streamerem.
Różnica na namiocie.
Nie, nie, nie.
Chwila.
O kurwa, czteroosobowy wynająłem.
Ostatnia afera była kilka dni temu, a dotyczyła ona osób, które pojawią się na wyjeździe. Bo na przykład Brusik uznał sobie, że zaprosi na wyjazd Frania, z którym nigdy nie miał żadnego kontaktu. Bo na przykład jak Xen zobaczył, że Frania powiedział, że będzie brał udział w Świnka Tour, to myślał, że sobie po prostu klip farmuje. Ale niestety okazało się, że Bruce naprawdę go zaprosił. I pewnie bardziej inside'owi widzowie Overpowa wiedzą, w czym jest problem. Bo Remigiusz po prostu nie przepada, lekko mówiąc, za Franiem. I powiedział jasno, że nie chce Frania na tym wyjeździe. I oczywiście znowu zaczęła się beka dookoła Bruce'a, zaczęli się dopytywać, czy Mergani i Mamon też mogą pojechać. I sytuacja się tak zaogniła, że musiała wkroczyć Renata, która powiedziała, że koledzy Bruce'a to łosie i żeby się od niego odjebali.
Zorganizowała, nawet namioty ci wybierają. I się oburzają, że zamówiłeś inne. A potem się mają pretensje, że to nie ty organizujesz. Niech się siedzą i obserwują, a nie się wtrącają w każdy element twojego życia.
Renata powiedziała, że pozdrów tych łosi. Jesteście łosiami.
Czekaj, czekaj, czekaj. Stary, ty chyba nie wiesz, kim jest kurwa łoś od Mamona. To gratuluję kurwa mózgu, dzieciak. Gratuluję mózgu, kurwa.
Nie rozumiem.
Więc jak widzicie, wyjazd zaczął się dopiero kilka godzin temu w momencie, jak to oglądacie. Albo możliwe, że już się skończył, bo na przykład ktoś się z kimś mocno pokłócił, albo na przykład zdążyli zatrzymać już Azdusa, który jechał do Random Bruce'a pociągiem i jakiś widz uznał, że zajebistym pomysłem będzie zadzwonienie na policję i powiedzenie, że Azdus ma przy sobie jakiś ładunek. Więc pojawiła się policja, straż pożarna, SOK i jacyś kryminalni. Więc jak widzicie, Wyjazd nie będzie za łagodny dla naszych streamerów. Czy jednak zamiast pojechać do Piły, pojechali na przykład do Świnoujścia. Ale pewne jest jedno, skoro tyle kontentu dostarczyło nam same organizowanie wyjazdu, to jest szansa, że ten wyjazd, mimo tego, że trzydniowy, będzie drugą Japonią. Więc wbijajcie do Brusika na streama, póki jeszcze się coś nie odpaliło. Dzięki za obejrzenie do końca, jeżeli się podobało, to zostaw suba, lajka. Tak samo szarał dla obecnych wspierających, ty z krokodyla za dychę, tych i tych za dwójkę i piątkę. Możesz napisać w komentarzu, co sądzisz o organizacji eventów przez Brusa. Ostatnio coś tam se kręci na kotniaku, więc jak chcesz, to wpadaj. Nie wiem, kiedy będzie kolejny stream, bo teraz jest zapier w robocie. No i co? Miłego wieczoru. Bo już tak podać zaczyna, że nie wiem, czy mi zaraz prądu nie wypierdolę.